Witajcie w Hossolandzie! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w magiczną, pełną emocji i adrenaliny przygodę, w której zaprezentuję Wam wszystkie dostępne atrakcje parku. Zapraszam serdecznie.
Atrakcja numer 1, łódka. Lecimy.
Pierwszą atrakcją, na którą natkniemy się wchodząc do parku, jest łódź rybacka. Dobra, wystarczy, bo dostanę zaraz choroby morskiej.
A teraz udajemy się na karuzelę. I jak wrażenia po karuzeli były trzy różne stopnie, takie podwójne dla dzieci i później czym dalej w brzegu, czyli z tej strony zewnętrznej, było coraz bardziej hardkorowo, coraz większa siła była odśrodkowa, więc to właśnie Wam polecam. I kolejna nasza atrakcja dla małych dzieciaczków. No i lecimy. No i lecimy. Atrakcją, na którą się teraz udajemy, jest tor. Fajnie było, fajnie było. Mi się podobało, przeciążenia były takie leciutkie, ale takie fajne, więc sztosik. Tak jak na początek, tak na rozgrzewkę. A teraz udajemy się na Aurorę. Marcel, uśmiech. Nawet się nie trzymał.
Nie no, ta atrakcja to już była gruba. <laughs> To już było grubo. Masakra, prędkość była. Ja się bałem najbardziej, że o ten słup jakoś zahaczę i tak dalej. Ale nie no, fajnie było, taka najszybsza, najbardziej hardkorowa. Trochę się ciśnienie podniosło, fajnie, fajnie. Ale ja się dziwię tylko tego, że ty, Marcel, nigdzie się nie boisz. I ty jeszcze wołasz, jeszcze chcę, jeszcze chcę. A teraz idziemy na coś lżejszego. Udajemy się na
A jeśli zgłodnieliście po całym dniu pełnym atrakcji, możecie tutaj także zjeść. Przedstawiam Wam menu wraz z cenami i potrawami. Smacznego! Kolejną atrakcją, na którą idziemy, jest Veyron.
I co? Weź telefon schowaj, bo tu szybko jest, naprawdę.
Muszę schować telefon, bo tu szybko, tak naprawdę. Veyron to malutki rollercoaster, nie rozwija może jakichś mega dużych prędkości, ale jazda na nim może sprawić przyjemność.
A kolejną atrakcją jest... Wow. I moc zaliczony, mega fajna atrakcja, polecam. Było hardkorowo, było dobrze, jest moc. Więc udajemy się teraz na lody, żeby trochę odpocząć się, schłodzić. I lecimy na kolejne atrakcje. Dobry lód. Pychotka. 14 zł, ale smaczny. Masz jedz. Nom, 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 nom. Kolejną atrakcją jest safari. Są to małe samochodziki, w które też wejdę. A jednak nie. A jednak nie, bo teraz się pozmieniało i nie można tymi małymi samochodzikami jeździć, więc idziemy na inne. Lecimy. Patrzcie, jaka kiera, klaksonu nie ma, ale jest nitro. Wszystko jest, tak jest, przód, tył, gaz, hamulec, normalnie Formuła 1. Vamos. Czuję się po prostu jak w jakiejś grze. No, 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 na bogatości, proszę. O, jedna rączka. Lecimy. No i na maksa. Czuję ten wiatr.
I po wewnętrznej. Na tych samochodzikach tak się obiłem jak nigdzie. Walłem w krawężnik, a małe były te samochodziki.
Nie dopowiadaj sobie, nie dopowiadaj sobie.
I sobie w piszczela walłem i boleśnie. Jeszcze łokciem na początku walłem, bo był za mały, ale przeżyliśmy, nie? Lecimy dalej. A oto nasza kolejna atrakcja. I jak było?
Idź.
No ja sem dogram, ja sobie pójdę. To już koniec naszej przygody. Jest godzina 18, zamknięcie. Wychodzimy już prawie jako ostatni. Zaliczyliśmy każdą lepszą atrakcję. Dzień bardzo udany, atrakcje bardzo fajne, polecam. Dzisiaj akurat było też promo, to jeszcze lepiej. Najlepsza ta zjeżdżalnia była, to tak głową się do góry było podwieszonym. To był sztos, to był sztos. A na koniec już nie było ludzi, więc można było sobie jeździć ile się chce. Oceniam bardzo dobrze, to był mój pierwszy taki park rozrywki. Nigdy na takim nie byłem, ani nie przepadałem, ale polubiłem i myślę, że jeszcze będzie trzeba pojechać gdzieś do Energylandii czy jakiegoś innego parku, więc podjarałem.
A jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij o subskrypcji i polajkowaniu tego materiału.